Cześć, siemano moi mili u PatAndSona, żeście zagościli. Właśnie zaczynamy bambusowy dom, dziś wytwarzamy ciąg dalszy tego grania i tego domu budowania, więc życzę wam miłego oglądania. Pięknie, pięknie i cudownie, dobra. W tym miejscu możesz przeciąć drzewo. Okej, no to ja już wiem, bo ja już to tutaj przecinałem. Aha, bo oni dopiero teraz doszli do tego tutaj momentu. Ojeny, ja zamiast budować to wykładałem. O, i teraz to są układania, cyk. O, i szybkie też. Moment, tu. A gdzie tutaj by było ukryj lub pokaż wskazówki na N? Pokrój bambus, pokrój go wzdłuż na ławce. Podstawą podłogi. No ale to, no właśnie, to cały czas tak wygląda, że to stawiać tu musimy. Nic innego nie zrobimy. Więc oczywiście ile mamy, tyle sobie ustawiamy, a za chwilę to wszystko sobie po prostu pozbieramy. Ło, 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 ło. Ale tutaj dobrze szło. Dobrze, dobrze się przecina, miód malina, bo te bambusy, co tu poustawiałem, to zapewne one się tam gdzieś pochowały i dopiero przecinać się zachciały. Dobra, tu jeszcze połówka. Wszystko? Wszystko się poprzecinało, więc by się teraz drogę, podłogę zbudowało. Nie wykładanie, nie wykładanie, tylko budowanie. Dawaj mnie te... Znowu nie tego klawisza pociskałem. Nie to tutaj zrobić chciałem. Bryliantowo, zdrowo i morowo. Nie ten materiał, czyli co, bambusa potrzebuję? O kurde. No i bambusa już nie mamy. Znowu bambusa poszukać musimy, więc pod dwójkę i lecimy. Tutaj sobie, o, trzymam cały czas klawisza lewego i latam tutaj, koleżanko i kolego. I co mogę, to się wycina. Normalnie miód malina. Ale dopiero co tutaj sprzątałem i wszystkie drzewa stąd wycinałem i tu na nowo wycinać możemy. Bardzo nam szybko te drzewa odrastają. Bardzo fajnie tu działają. No i dobra, teraz zbieramy. Cyk.
Znowu klawisz sobie przytrzymamy i po lesie polatamy. Tam, gdzie się wyceluje, tam oczywiście wszystko się podnosi. Dobra, cyk, cyk. Szybkie jest tu zbieranie. Tu jeszcze jakieś podnoszenie, tu jeszcze jakieś bambusy mamy. Tutaj jeszcze pozbieramy. No i dobra, i lecimy. O, skoczyć radę damy, więc spokojnie zasuwamy. Dobra, może od wejścia jako tu polecimy. Najpierw wejście se sprawimy. O, i teraz okienka, teraz okienka. Kurde, widzę, chyba będzie przezroczyście w tych okienkach. No chyba, że nam bambusem zasłonić będą kazali. To cóż zrobimy? Oczywiście zasłonimy. Czekaj, o, tu jakaś kłoda. Okej. Tutaj te tu pospadały. Może by gdzie indziej jeszcze poleciały, aczkolwiek one tak szybko wyrastają, że nawet na dół schodzić nie musimy. Spokojnie tu w koło sobie znajdziemy, spokojnie tu powycinamy. Cyk i już to mamy. Dobra, to tu podnosimy. Ile tego jeszcze? 9 zbudować mamy, 15 nazbierałem, więc od razu do domu poleciałem. I chyba tak robić będziemy, że spokojnie zbierać będziemy. Nie będę już teraz zbierał, bo już pomału kończymy. Gdzie tu? O, tu jednego zapomniałem. <clears throat> Najmocniejsze przepraszanie 48. I jest budowanie. 48 to i tak mi tu brakuje. Więc spokojnie te bambusy poprzecinamy. O, one jak tu gdzieś wpadają, to dobrze, pospadają? Dobra, pospadają. Więc okej, zbieramy. I raczej już do przodu za dużo nie zbieramy, bo ja nie wiem, co ja tu jeszcze będę potrzebował. O, jeszcze, jeszcze, jeszcze. Dobra. 6 miałem, 24 dostałem. Więc spokojnie zakrywamy. Zbuduj 217. O cię ciule. O cię ja cię nie pierdziule. Dobra, no to zrobimy szybkie cięcie i materiału pozbieramy, bo to będzie dużo materiału zbierania. 217 to kurde, 50 kłód potrzebuję. Przynajmniej 50 kłód potrzebuję, bo to na 4 się przecina. Normalnie miód malina. Dobra, tu już sobie zbieramy. Jeszcze gdzie tu co mamy?
No i dobra, już to mamy. 50 tych bali nawycinałem. Najpierw 50 tu nawycinałem i od razu je tu poprzecinać chciałem. I w międzyczasie kolejnych 50 wybraliśmy. Więc może byśmy je tu gdzieś postawiliśmy. O, tu je na stos rzucimy i zobaczymy, co my tu zrobimy, bo to ponad 200 na same ściany potrzebuję. No a potem jeszcze przecież sufit, dach majstruje. Łociule. O, bo my limit osiągnięty. Dobra, więc do ścian... Ojej, nie przejdziemy. Teraz sobie nie przejdziemy. Co my tutaj porobili? Ale bałaganu porobili. Dobra, szybkie budowanie. Mam to w planie. Cyk. Ło! O, towary się skończyły, nie? No towary to się mi nie skończyły, bo towaru tutaj sporo mamy. Cyk, już ten towar sobie zbieramy. Cyk, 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 cyk. Pyku, pyku, koguciku. Gdzie tu jeszcze co? O, tu w chałupie jeszcze. Tu jeszcze z chałupy sobie pozbieramy. To, co gdzie tu mamy. Dobra, tu jeszcze nam powyjeżdżało. Czy z chałupy się wszystko pozbierało? No to dalej tutaj przecinać musimy. Na razie tyle sobie postawimy i od razu cyk. O, zbieraj to spod nóg. Od razu oczywiście z tematem wjeżdżamy i od razu te ściany tutaj stawiamy. Trochę za szybko się przeleciało. Czyżby już się te ściany pobudowało? Co by nie było, jakby się nie działo, trochę pracy się powkładało, ale towaru też sporo się uzyskało i za chwilę znowu limit osiągniemy. No dobra, zobaczymy, zobaczymy. Już to mamy. Co? Jeszcze tego nie mamy? A, jeszcze 14 potrzebuję, bo te poprzeczne tutaj majstruję. Dobra, cyk, cyku, cyku. Panie koguciku. I tu jednej zapomnieliśmy. No i mamy. Teraz bambusowych kołków potrzebuję. Więc bambusowe kołki sobie majstruję. Dobrze, że teraz na przykład jest takie tylko lewej myszki przytrzymanie. O, wystarczy podskoczyć.
Congratulations!
No i już to mamy. I z powrotem To wiążemy, ale widać te drzewa drewniane, w sensie brązowe, nie zielone, bambusowe, to nam się fajnie tutaj powycinały. Tam, gdzie wyciąć się miały i ponownie tak. Co zły materiał? Co? To ty drzewa chcesz? Drewnianego? U, panie, kolego. Tylko, halo. No. A, drewno jeszcze przyspieszenia nie mamy. Drewno pojedynczo klikamy. Dobra. Okej, skoro tak, no to niech i tak się stanie. Mój ty miły panie. Uuu. Dobra, dobra. Celowanie. To jest normalnie ciężkie zadanie. Ciężkie zadanie to będzie tam do góry pojeżdżanie. Nie wiem, ile tego drewna tutaj zmajstrować musimy, żeby nam się to przyspieszenie znowu aktywowało, żeby się tu fajnie, szybciej budowało. A, no i drewno się skończyło. Ile? 16 jeszcze potrzebuję. Więc na szybko po to majstruję. Cyk, drewno drewniane jest zbierane. Dobra, 16. O, tu jeszcze ile bambusa mamy. O, to chętnie sobie ten temat pozbieramy, oczywiście. Gdzie to drewno się wysypało. Pod jedynką siekiery się miało i szukamy. Drewna drewnianego szukamy. Już to drewno tutaj mamy, więc spokojnie zasuwamy. Dobra, to weź to N, schowaj mi to tu podpowiadanie. Mój ty miły panie. 9, a 16 potrzebuję. 10. Tutaj nic nie mamy. Gdzie my jeszcze pozbieramy? Tu coś, tu coś, tu coś mamy. Dobra, cyk. Ile? 16, 14. To jeszcze jedno. Jeszcze jedno potrzebuję. Cyk, to jedno se zmajstruję. I wracamy i od razu z tematem tutaj zakładamy. Gdzie to tutaj było? Gdzie mnie się to tu spełniło? Dobra, jest na szybko tu klikanie. Więc jest miło. Cyk, cyk i właśnie. Tak by to tutaj być jakoś miało. O, się wklikało. O, wklikuje się. Dobra, nie muszę podskakiwać. Wystarczy dobrze obserwować, kiedy tam... O ciule!
25 kolejnych drewnianych potrzebuję. Łocie, panie. Szybkie drewna jest zbieranie. No i dobra. 24 drewna mamy, więc spokojnie te drewno sobie na dach układamy. Chwilę to trwało, prawie cały las się przeleciało. No co? No, buduj, chłopie, buduj. Dobra, przecież jest ten komunikat myszki, wyskakiwanie. Gdzie tutaj, jakie może być układanie? Tu. Tu, chłopie, jeszcze jednego. Dobra, koleżanko i kolego, cyk i tu. I tu ostatnie 2 i 3 i 2 i lecimy. Co my tutaj położymy? Co on tutaj potrzebuje? 49. O ja cię ciule. Miska, woda, błota, robienie. Okej, powrót do gry. Musisz wymieszać kulkę, okej. I co? Czekaj, weź no tu łapki branie. Ale co? I co ja mam zrobić? Gdzie mnie tu teraz strzałka kieruje? Co ona mi pokazuje? Czekaj. Wojeny. Coś tu zrobiłem. <clears throat> 6 kulek mamy. Dobra, dalej zasuwamy. A tylko po dwie? No ja cię nie pierdziulę. Ejże, panie, mój ty miły. Gdzie mnie ta strzałka pokazuje? Co ona mnie tam... O. Tu mnie gdzieś... Ach, tam po wodę lecieć miałem. O, panie. Tu mnie strzałka. O, wodę mamy. A co? A co to za ludzik? O, pięknie. Jakiego ludzika znaleźliśmy? No to cyk go podnieśliśmy. Dobra. Teraz tak, woda.
Woda jest, woda jest ochłoda, ale pod trójką jeszcze... O, pod czwórką woda. Okej. Teraz tak. Teraz z tymi kulkami. Czy to tu lecimy? O kurde, ale tutaj kładziemy. Ty, pa, jakie jest układanie. Ożeż panie. Dobra, szybko to straciliśmy. 35 kulek wytworzyć chcieliśmy. O, trochę tutaj nadziubałem. Chociaż tego tu nie chciałem. Dobra, od razu zbieramy. Może trochę za szybko, że tak zrobiłem. Po jednej tutaj majstrować mogliśmy. Coś my byśmy ich nie pogubiliśmy. Ale spoko. Mamy spokojnie z tematem sobie działamy. Dobra. Tu od razu, aha. Przenosimy, cyk, zbieramy, przenosimy, cyk, zbieramy. Na szybkości z tematem działamy. Ok. Ile tego? 26 na 35 mamy. Dobra, nic tu nie pogubiłem. No nic tu nie pogubiłem. 30, jeszcze 5 tu potrzebuję, więc pod trójką ziemię ładuję, pod czwóreczką po wodę polecimy i sobie kolejne błotko zrobimy. O! Kolejne jakieś znalezisko. Skąd to się tu bierze? Normalnie ja nie wierzę. Ty, ale to gruby tutaj temat, to tu grubo po tym lesie biegać musimy. Może jeszcze co znajdziemy. Co on tu chciał? Dobra, wody. Chlupaj, że tej wody, hopie, miły. Dobra, dawaj łapkę mi w tej chwili. O, jedna kulka, cyk. Łe, one wyskakują. Łe, nie chytamy, cyk. Tutaj mamy. 36 mamy, więc spokojnie ten temat zakończamy. No i teraz ten dach układamy. Więcej nie wytwarzamy, ponieważ no, w razie co by się nie działo, szkoda mi tu czasu mało. <clears throat> Bo oczywiście jeżeli dalej nie będę potrzebować, to bez sensu tu czas marnować.
Mamy, mamy. Już to w tej chwili zakończamy.
You did it!
Tu jeszcze ino jakie daszki zrobimy. 8 sztuk tu potrzebuję. 8 tutaj se majstruję. Kolejne 4. Dobra.
Outstanding!
No i mamy 4 razy bambus. O! A drzwi, okej. Dobra, gdzie te tutaj moje kołki bambusowe? Dobra. Uzupełniamy.
Outstanding! Outstanding!
No i pięknie. I to mamy. I to mamy. W tym momencie zakończamy 57 minut budowania. No i koniec tego tutaj jest działania. Ja w tym momencie dziękuję za oglądanie. W tym momencie zapraszam na kolejne spotkanie, które niebawem na kanale. My bawimy się ciągle, bawimy się wspaniale, więc do następnego, do usłyszenia. Trzymaj się. Cześć.